Nazywam się Basia Mątwicka. Jestem uczennicą pierwszej klasy w szkole muzycznej pierwszego stopnia w Olsztynie. Uczę się gry na harfie. Kiedy usłyszałam harfę, zakochałam się w niej i dlatego ją wybrałam, bo i pięknie brzmi. I jest jak w bajce.
Na imię Zuzanna Syczyło. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć trochę o moim instrumencie, na którym gram, oraz o szkole, do której uczęszczam. Jestem w szóstej klasie w pierwszym stopniu i uczę się grać na harfie. Harfa jako instrument jest uznana za jeden z najpiękniejszych instrumentów na świecie, ponieważ wydobywa ona piękne i delikatne dźwięki. Na tym instrumencie możemy zagrać zarówno szybkie, jak i wolne utwory i wieloma technikami, które są jak najbardziej do opanowania. Harfa jako instrument wydaje się dosyć takim delikatnym instrumentem, na którym można grać raczej wolne utwory i delikatne, ale tym się akurat nie martwcie, ponieważ zarówno można harfę uwspółcześnić i zagrać na niej szybkie i znane kawałki.
Cześć, mam na imię Zuzia, jestem uczennicą pierwszej klasy szkoły muzycznej i przed chwilą grałam na harfie celtyckiej. Normalnie w szkole gram na harfie pedałowej. A czym się różnią? Pedałowa ma pedały, a celtycka ma haczyki. Haczyki nam mają zastępować pedały.
Ym, jeszcze certycka jest mniejsza, lżejsza, ma mniej strun, a pedałowa ma więcej strun, jest wyższa i cięższa. Też ym, haczyki są na każdej strunie, a w pedałach y, każda struna ma, czyli te wszystkie czerwone struny są w jednym pedale, jako jednym pedałem się nimi steruje.
Hejka, jestem Madzia, uczę się grać na harfie już piąty rok i jestem w pierwszej klasie drugiego stopnia. Zaczęłam naukę w szkole muzycznej w wieku dziewięciu lat, będąc w czwartej klasie. Bardzo mi się tutaj podoba i chcę kontynuować szkołę. Pani od harfy jest bardzo miła i bardzo pomocna, też bardzo dobrze uczy, przez co my gramy coraz lepiej, osiągamy cele i idziemy cały czas do przodu.